Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, w związku ze złożonym wnioskiem w dniu 25 czerwca 2013 roku o uwzględnienie studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Kolno terenu pod lokalizację farmy wiatrowej wraz ze strefą oddziaływania, Rada Gminy Kolno w dniu 19 grudnia 2013 roku podjęła uchwałę o przystąpieniu do zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy. I to dotyczy obrębów Lochowo, Gromadzyn Stary, Gromadzyn Wykno, Tyszki Łabno, Tyszki Wądołowo, Rdzewo, Obiedzino, Czernice i Pakuczyn. Właśnie z przeznaczeniem pod lokalizację elektrowni wiatrowych wraz z infrastrukturą towarzyszącą. I zgodnie z ustawą o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym wójt gminy Kolno kolejno ogłosił w prasie miejscowej oraz poprzez obwieszczenie, a także sposób zwyczajowo przyjęty w danych miejscowościach o podjęciu uchwały i możliwości składania wniosków i uwag dotyczących studium. Kolejnie zawiadomiono na piśmie o podjęciu uchwały instytucje i organy właściwe do uzgadniania projektu studium. W powyższych ogłoszeniach wyznaczono termin do 28 lutego bieżącego roku właśnie na składanie uwag i wniosków dotyczących tego studium. W ślad za obwieszczeniami wpłynęły protesty mieszkańców miejscowości i w związku z powyższym Rada Gminy na posiedzeniu Komisji Stałych w dniu 25 kwietnia ponownie przeanalizowała temat, zapoznała się z protestami mieszkańców i ponownie wrócono do dyskusji w dniu 21 sierpnia bieżącego roku, czyli tutaj w ubiegłym tygodniu. Innym bardzo ważnym tematem jest otrzymane pismo w dniu 30 czerwca 2014 roku. Jest to pismo prezesa Urzędu Lotnictwa Cywilnego i zostało ono również przedstawione Radzie Gminy Kolno na posiedzeniu Komisji Stałych celem zajęcia stanowiska. I tutaj pismo dotyczy planowanej budowy radaru MSSR MODE w okolicy wsi Mściwuje. Jest to radar do obsługi lotnictwa cywilnego na obszarze północno-wschodniej Polski. I zgodnie z tym pismem ochronie podlega obszar w promieniu 16 km od planowanej Od planowanego urządzenia lotniczego. I to wiąże się z ograniczeniami wysokości zabudowy oraz zakaz lokalizacji elektrowni wiatrowych w promieniu 16 km od radaru. Ten obszar inwestycyjny, który żeśmy zamierzali przeznaczyć pod farmy wiatrowe, znajduje się właśnie w promieniu tego oddziaływania tego radaru. Czyli w związku z tym przygotowaliśmy projekt uchwały o odstąpieniu od sporządzenia zmian w studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Kolno. Dziękuję.
W związku z przedstawieniem informacji.
Na zmianę.
Jakie środki? Już tłumaczę, tak. W tej chwili prace, jakie żeśmy tylko podjęli, to wysyłka korespondencji, tak jak tutaj wspomniałem, o zawiadomieniu sołtysów, zawiadomienie organów instytucji, które opiniowały, będą opiniowały ten projekt, bo właściwie by opiniowały ten projekt planu. I to było około 30 listów, czyli listy to około 6 zł za wysyłkę, bo to jest wysyłka z potwierdzeniem odbioru, czyli tutaj 30 razy 6 około 180-200 zł w tej granicy.
Dobrze, dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś zapytanie? Proszę bardzo.
My jako Rada i gmina, czy mamy jakiś wpływ na to, na budowę tego radaru, na lokalizację tego radaru, umiejscowienie?
Znaczy myślę, że to jest, ja już, bo był pan u mnie akurat w urzędzie gminy, który zajmuje się przedmiotową inwestycją w sprawie budowy tego radaru. I to są odgórne ustalenia krajowe, nie? I tutaj czy tutaj wpływ będzie miała, bo to lokalizacja inwestycji jest na terenie gminy Mały Płock. Czy tutaj wójt gminy Mały Płock jakiś do tego stosunku będę tego będzie ustosunkowywał, czy nie, to już trudno mi teraz powiedzieć. Trzeba byłoby się zwrócić z zapytaniem, jak oni widzą te zadanie Urzędu Lotnictwa, nie?
No tak, ale to będzie zlokalizowane na terenie gminy Kolno, gminy Mały Płock, ale oddziaływanie na terenie gminy Kolno, także myślę, że dotyczy to i nas.
Będzie oddziaływanie to miało też. To właściwie pozostaje niewielki obszar, jeżeli chcą zlokalizować elektrownie wiatrowe w przyszłości, to niewielki obszar zostaje nam. Tamte okolice, Truszki, Batory, Glinki, tamte okolice.
Proszę bardzo, pan wójt.
Szanowni Państwo, ja w kilku słowach odpowiem na to pytanie krótko. Chociaż nie byłoby pisma, o którym mówi kolega tego stanowiska nadrzędnego, jest stanowisko mieszkańców, którzy się nie zgadzają na budowę tych elektrowni. I czy by te pismo było, czy nie, taka uchwała byłaby przedstawiona, żeby te plany uchylić. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Bo ja byłem oponentem tych wiatraków, nie, i przez to nawet tam ponosiłem częściowo konsekwencje tego, ale nawet raport NIK-u, który został opublikowany publicznie, Był fatalny w opinii dla inwestycji wiatrakowych, gdyż największym zarzutem było to, że takowe inwestycje były prowadzone bez ścisłych konsultacji z mieszkańcami. Ja tylko tak przypominam.
Dobrze, dziękuję bardzo. Czy są
Tak jak wspomniałem, Rada Gminy Kolno również w dniu 19 grudnia ubiegłego roku podjęła uchwałę o przystąpieniu do sporządzenia planu miejscowego części gminy Kolno dotyczącej wsi Lachowo i też również z przeznaczeniem pod lokalizację elektrowni wiatrowych. Tam było studium, tu jest plan miejscowy, to jest troszeczkę zupełnie co innego. I również tak jak w poprzednim przypadku, wójt gminy Kolno ogłosił w prasie miejscowej i zawiadomił odpowiednie organy i instytucje w tej sprawie. W powyższych ogłoszeniach również wyznaczyliśmy termin składania wniosków i uwag właśnie do planu. I tutaj w tym wyznaczonym terminie nie wpłynęły żadne skargi ani wnioski i uwagi dotyczące tego realizacji tego zadania. Jednakże w trakcie badań ornitologicznych, to są badania o przelotach ptaków, tak zwanych ptaków, stwierdzono i potwierdzono w Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska siedlisko orła bielika w sąsiedztwie właśnie planowanej farmy wiatrowej. I w związku z tym, iż występuje takie siedlisko, lokalizacja farmy również staje się niecelowa, gdyż w promieniu 3 km, właśnie 3 km w tym przypadku od siedliska takiego orła występuje również bezwzględny zakaz budowy farm wiatrowych. W związku z powyższym firma otrzymując takie informacje, zrezygnowała z realizacji tej inwestycji i wycofała swój wniosek. Zatem też tutaj rezygnujemy z dalszej kontynuacji prac nad planem gruntowym. Dziękuję.
Firmy, kierując się zyskiem tylko i wyłącznie, nie miały żadnych analiz, tylko bezpośrednio wystąpiły do gminy o zmianę jak najszybciej warunków zabudowy i, że tak powiem, puszczały maliny.
Czy ja bym to tak tego nie odbierał i firmy naprawdę, jeżeli to są poważne koszty, znaczy ja powiem tak, firma decydując się na taką inwestycję i planując takie zadanie, wiąże się dosyć z dużymi kosztami. Firmy muszą zlecać raporty oddziaływania na środowisko, badania ornitologiczne, inne badania i to są tematy bardzo kosztowne i myślę, że to wszystko wynika w trakcie wszystko realizacji tych badań. Jeżeli te na przykład negatywne skutki się potwierdzą, to firmy mają to ryzyko, ja rozmawiałem Z jedną osobą właśnie, z przedstawicielem firmy, mają to ryzyko wkalkulowane. Na innych terenach uda się takie badania przejść, wszystko jest w porządku, natomiast na innych niestety trzeba, wykładają swoje środki finansowe, angażują je, a niestety później zysków z tego nie ma.
Dobrze,
Myślę, panie wójcie, Panie szefie. Ja myślę, że odnośnie tych wiatraków, panie wójcie, nie byłoby na pewno w ogóle tematu, gdybyśmy na tą sesję zaprosili kogoś tak bezinteresownie, nawet ekologa czy coś, żeby nam ktoś to konkretnie wyjaśnił, na czym to w ogóle ta sprawa, jak ona się w ogóle przedstawiała. A my tak naprawdę to nie byliśmy radni doinformowani, już nie mówiąc o mieszkańcach. Także taki niepotrzebny w ogóle zamęt był z tymi wiatrakami.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Wszystkie firmy były na każdym spotkaniu komisji. Wszystko było tłumaczone. I urząd nie jest od tego, żeby prowadzić sobie amuzo to, co chce, czy ja. Ja tu nie jestem panem i władcą. Są przepisy, wokół których i na podstawie których prowadzone są postępowania. Nie było tu żadnego odstępstwa ani uchybienia w naszych procedurach. Proszę mi tego nie zarzucać.
Dziękuję bardzo.